Cześć, to ja Hop. i Jestem spóźniony jakiś tydzień z tematem, ale dosyć niedawno trafiłem na film Mateusza Spysińskiego. O jego kanale mówię na koniec, a teraz przyjrzyjmy się jego filmowi. Mateusz, na początku swojego filmu, skupia się na wyliczaniu różnic pomiędzy inspiracją a kopiowaniem, i mówi dlaczego Queen of the Black kopiuje na nami chan. Zaraz do tego dojdziemy, tylko najpierw skupmy się na tym momencie. Wszyscy niewyżyci ludzie wchodzą na Twój kanał, żeby się wyżyć. A później, gdzie ty masz się wyżyć? Robiąc coś kontrowersyjnego, albo coś, co w jakiś sposób odstaje od reszty, albo jest po prostu wkurwiające, albo kłamliwe, pokazując coś takiego na YouTubie, licz się z tym, że zostaniesz zjechana. Jak ktoś robi challenge, że kurwa, z piciem albo z to jest idiotą i, i zostaniesz po prostu zjechany. Jak ktoś się klawizji, to zostanie zjechany, bo jest, kurwa, jednoducho jest to jest i zostanie również to nie polega na tym, że ci się nie wyżyczy. Tym ludziom się to po prostu nie podoba. Internet, nie wiem, czy jeszcze wiesz, Julko. To naprawdę straszne miejsce dla takich dziewczynek. Mateusz usprawiedliwia tutaj hejtowanie Queen of the Black, tylko ona naprawdę nie robi, no, nic złego. Nie robi swoimi filmami nikomu krzywdy, nie, nie jest to w żaden sposób szkodliwe. Po prostu ma dziwny styl bycia i dziwny wygląd. co jest głównym powodem do hejtów oraz to, że rzekomo kopiuje Nanami-chan. Ale nie jest to w żaden sposób złe dla kogokolwiek, nie szkodzi na tym komukolwiek, więc wyzywanie jej takie, jak to ma miejsce w komentarzach pod jej filmami, czy na różnych śmiesznych, memicznych grupkach nie ma najmniejszego sensu. Gdzie ty masz się wyżyć? Masz 13 lat, więc nie wiem, poleciłbym ci jednak powrót na WF, bo patrząc na ciebie, najprawdopodobniej na niego nie chodzisz, bo... Bo to głupie. Bardzo nie chcę wchodzić tutaj w to, czy ona faktycznie kopiuje na nami, czy nie, ale załóżmy, że kopiuje ją tak w 100%, jeden do jeden. Nadal nie, nie zasługuje na obrażanie i hejt, jaki jest na nią wylewany w internecie. Natomiast ty uznajesz, ej, czemu się dziwisz, że ludzie się hejtują i wyzywają od najgorszych? Ale to jest ładny eufemizm. I nie możesz usprawiedliwiać tego chorego hejtu. Tym, że zobacz, zżynasz od jakiejś YouTuberki. Tym bardziej w takiej sytuacji, w jakiej jesteś ty. Kiedy wiele osób ma wątpliwości, czy Twój styl montażu, czy momentami sposób. mówienia. jest w 100% Twój, oryginalny. Sam stąpasz po bardzo kruchej krawędzi pomiędzy inspiracją a kopiowaniem pewnego polskiego twórcy, którego kilka osób może kojarzyć, i dwoma zagranicznymi kanałami, które wymieniasz w opisie. I w momencie, w którym robisz to, moim zdaniem, tak na po graniczu, zarzucanie komuś i tłumaczenie, czy on się inspiruje, czy kopiuje, nie jest chyba najlepszym pomysłem. A to, że to jest styl dunk -mem, to tak samo jak Nanami-chan i Queen of the Black też się ubierają w jakimś stylu. Do tego, co sam strasznie podkreślasz, zwłaszcza w dalszej części materiału, ona ma 13 lat. 13-letnia Julko? Dziewczynka! Trzynastoletnia dziewczynka. Dziewczynka przez 25 i pół minuty, trzynastoletnie dziewczynki. Chociaż to jest wieku 13 lat, lat Mateusz, daj spokój, 13 lat, lat gdzie ludzie mogą robić to, co chcą, chcą, przestań. Ale jeśli ktoś chce kłamać i pokazuje się publicznie na YouTubie, to nie liczy się również z tym, że, że ktoś go wyjaśni. Tak sama wstawia swoje filmy. Tylko jak czuję się już tak gdzieś około 20-letni facet. Wyjaśniający 13-letnią dziewczynkę. Kiedyś bardzo dobrze ten temat wytłumaczył wcześniej wspomniany pewien polski twórca, dlaczego nie należy wyjaśniać dzieci? I inna sprawa, gdyby ona tutaj kogoś wyzywała, atakowała, promowała coś, co jest szkodliwe czy niebezpieczne. Ale jeśli znowu przyjmiemy, że ona kupuje na nami w 100%. Nadal to nie jest nic szkodliwego. Uważam, że dzieci powinny mieć taką barierę ochronną, nawet jeśli rodzice nie dopilnują tego, że wrzucą coś, powiedzmy, głupiego do sieci. Do pewnego momentu spokojnie skąpię, nie mówię tu o patologii, która już jest szkodliwa. I nie powinno się wyjaśniać jakichś dużo młodszych ludzi, tylko dlatego, że wrzuciły do internetu, więc mam prawo. Masz prawo, tylko poza prawem jest jeszcze coś takiego jak moralność. Jak czuje się dorosły człowiek? który zaorał trzynastolatkę. To naprawdę może silnie oddziaływać na psychikę, zwłaszcza kogoś tak młodego. Ale kogo to obchodzi? Przecież kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń zrobione i... Guitar Goodbye. Znają tylko moje imię, a nie moje życie, historia czy przeszłość. Znają twoje imię, a nie twoją historię. Yy, prawda jest taka, że z tych... Wszystkich ludzi, którzy na... wchodzą na twój kanał, nikt nie zna twojego imienia, znaczy może mało kto. Ja wszedłem specjalnie w informacje, tam masz napisane, że... że masz na imię Julia. Mati, wiesz co to zdanie oznacza? Bo jest tak oklepane, że wypadałoby wiedzieć. Znają twoje imię, a nie twoją historię. Imię nie oznacza tutaj faktycznie imienia, tutaj imię to jest coś wyrwanego z kontekstu, nie chodzi o to, że faktycznie ona ma na imię Julka. Na razie pokazałaś, że jesteś... Nie będę wyzywał. Na razie pokazałaś, że... Nie masz własnego zdania, własnego stylu i wszystko lubisz kopiować od swojej starszej koleżanki. Jestem, czy to naprawdę aż takie dziwne, że trzynastolatka... Upodabnia się do kogoś, kto jej imponuje, bo aż musisz się powstrzymywać, żeby jej nie zwyzywać. Nie będę wyzywał. No właśnie w tym wieku, szczególnie myślę, dziewczyny, najbardziej upodabniają się do osób, które im w jakiś sposób imponują. Naprawdę musimy się temu tak dziwić i tym bulwersować. I generalnie sobie trochę pogadamy. O tym. Została niecała minuta do końca, ona będzie o tym mówić. Mały zasób słownictwa, małe pojęcie o świecie i naprawdę mało przeżyłaś. Hmm, może dlatego, że ma 13 lat. Czyli jeśli przyjmujemy zasadę, że wrzucając coś do sieci, każdy, nawet dużo starszy, może cię skrytykować i to jest fajne, propsowane, to dorzucamy też zasadę, że jeśli wrzucasz coś do sieci, to jesteś rozpatrywany w tych samych granicach, co byłby rozpatrywany krytykujący. Czemu masz zasób słownictwa na poziomie 13-latki? Przecież masz już 13 lat. A poza tym, skąd wiesz, ile przeżyła? Przeciętna 13-latka Przeżyłam mniej od ciebie. Ale nie każda. Do tego dochodzi siła psychiki, którą podejrzewam, mają dużo mniejszą niż ty, i ten problem rośnie do monstrualnych rozmiarów. Ale zaraz, przecież nie obchodzicie ich historia. Prawda jest taka, że wali nas wszystkich Twoja historia. Obchodzi nas tylko to, co robisz w sieci. I tylko to możemy tak naprawdę oceniać. Nie obchodzi Cię też, co przeżyła. I naprawdę mało przeżyłaś. I tylko to, co robisz w sieci, możemy tak naprawdę oceniać. Jezus, to co powiedziałeś jest tak populistyczne i wybrane z kontekstu i tak po prostu... włożone. Budecie się na mnie wybić. Nie można się na Tobie wybić, droga Queen of the Black. Masz 13 tysięcy... widzów. Oglądając ten film mam wrażenie, że oglądam debatę polityczną. Jeśli jedna strona powie a, to Ty zaprzeczysz temu a, obojętnie co by to było. Bo myślę, że patrząc na popularność filmów nagrywanych o niej, można się wybić. I bardzo dobrze o tym wiesz. Nawet jeśli mały osób ją subskrybuje, to jest rozpoznawalna. Jeszcze jeśli zamiast użycia jej ksywy dasz w tytule Nanami-chan, to jeszcze łatwiej się jest na tym wybić. Do tego stosujesz taką sztuczkę, jak powtarzanie tego, co ona przed chwilą powiedziała, co nie jest zupełnie potrzebne, bo... Widzimy to, mogłeś to wyciąć, ale jest potrzebne, jeśli patrzysz na watch time. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi z watch time'em, to im dłużej oglądacie jakiś film, tym bardziej go YouTube promuje. I nie mówiłbym tego, gdyby nie to, że sugerujesz, że nie próbujesz się wcale na niej wybić. Zrobiłeś ten film pod wybicie i samo w sobie robienie filmów pod wybicie zazwyczaj... Nie jest zupełnie złe, tylko nie rozumiem, po co temu zaprzeczasz. Bo nikt nie lubi kłamania w żywe oczy. Jeśli ktoś zapyta, a dlaczego skomentowałeś tylko kilka wypowiedzi Mattiego, a ten jego film przecież ma kilkanaście minut, to dlatego, że on tam głównie mówi cały czas to samo. Cały czas podkreśla, jak bardzo nakopiuje, i że kopiuje, i że on. I że on nie będzie jej wyzywać. Ale tak go denerwuje, że 13-latka kogoś kopiuje. Aha, i podkreślmy jeszcze raz, że. Trzynastolatka. Nie wiem, czy każdy słyszał, że trzynastolatka kopiuje swoją jakąś koleżankę. I po 20 razy tłumaczenie co Mateusz uważa za inspirację, a co uważa za kopiowanie. Że postanowiłem ominąć w ogóle cały ten fragment, bo bez sensu. Słuchajcie, to tyle. To był czwarty odcinek Eroru. Co do samej osoby Mateusza, nie chcę, żeby to brzmiało jak takie wycofywanie się z tego. Ale no trudno, powiem co myślę. Najwyżej ktoś stwierdzi, że rozmiękczasz przekaz. Ale kanał Mateusza jak najbardziej wam polecam, bo często mówi mądre rzeczy na temat ludzi których komentuje. Ale uległ też trendowi właśnie brania wszystkich ofiar z YouTube'a i niezależnie od tego, z jakiego powodu one są tymi ofiarami i ile mają lat, będzie je cisnął, bo wyświetlenia się muszą zgadzać. I to jest słabe. Natomiast wiele z jego filmów jest naprawdę spoko i ja subskrybuję. Pamiętam, jak kiedyś coś mu Cyber Marian polubił. To było, nie wiem, 3-4 lata temu. Mam nadzieję, że nikt tego nie odbierze jako takie rozmiękczanie, żeby Mateusz mnie nie skrytykował. Ja was wszystkich zapraszam na zapisanie się na mojego newslettera, prowadzonego na Facebooku. Tam możecie dostać jeden fajny link dziennie plus moje filmy na swoją skrzynkę na Facebooku. Link poniżej. Jeśli chcesz oglądać filmy, w których jest więcej przemyśleń, przeciwnych do tego co mówi co mówią wszyscy vlogerzy to możesz zasubskrybować ten kanał. To by było na dzisiaj tyle i elo.